Hej, witajcie w filmie konkursowym. Dawno nie było konkursu, więc lecimy z konkursem organizowanym wspólnie przez trzy kanały, czyli mnie, KaszubBaits oraz kanał Lubię Duże Sumy. Najpierw powiem o zasadach, potem pokażemy, jakie są nagrody. A więc tak, konkurs trwa siedem dni od momentu publikacji. Tu Wam się wyświetla gdzieś data i od kiedy do kiedy trwa konkurs. Aby wziąć udział, należy subskrybować trzy kanały: RaFish, KaszubBaits, kanał Lubię Duże Sumy. Do wszystkich z tych kanałów linki macie podane pod spodem w opisie, więc jest to jeden z obowiązków. Dalej, należy pod każdym z filmów konkursowych, na każdym z tych trzech kanałów są filmy konkursowe, napisać komentarz biorę udział oraz dać lajka, czyli łapkę w górę. Pod każdym z trzech filmów będzie losowanie, więc z każdego z trzech kanałów wybierzemy po jednym zwycięzcy, zwycięzcy z każdego z trzech kanałów. No i to w sumie tyle. Wyniki będą za jakieś półtorej tygodnia do dwóch tygodni od momentu publikacji filmu. Jeżeli chodzi o nagrody, no to ode mnie nagrody wyglądają tak, chodź bliżej, jak możesz to pokaż. Ja pokażę. W większej mierze są to same takie nowości na sklepie, mianowicie pelet dwa milimetry, cytrus siedemset gramów, jest dwukolorowy, żółto-czerwony, pelet Gold King pelet osiem milimetrów, dalej nowość, mega larwy, takie duże szesnastki, pop-up dwukolorowe, czerwono-żółte, czerwony i żółty kolor to jeden z najlepszych kolorów, taka nie, przynęta o nierównomiernym kształcie. Stymulator brań, który jest teraz świetny, zwłaszcza na jesień, bo na jesień ryby lubią zapachy takie właśnie śmierdzące, jest taki śmierdziel. Jest tutaj między innymi betaina, mączka rybna, olej rybny oraz jeszcze kilka innych składników. To pobudza fajnie ryby do zapachu, no i to bardzo, bardzo mocno śmierdzi, bardzo mocno zapach jest wyczuwalny. Dalej, pelet sumowy. Kolejną nowością, która w sumie jest na sklepie, duże koszyczki do metody. To są te, te duże koszyczki do metody, które pasują do fioletowych foremek, więc to jest też na sklepie i to też jest do wygrania. Kolejną rzeczą są pop-upy, robactwo, one są lekko zadipowane i są tutaj różne rozmiary, między innymi dwanaście milimetrów, piętnaście milimetrów, jak i też takie dumbbellsy, więc fajna sprawa, kolor różowy. Kolejną nowością, która do wygrania jest, to jest to morwa, pop-up, larwa, dalej robactwo, larwa różowa, ta jest dwukolorowa, jak zresztą widzicie, pomarańczowy, różowy kolor, to też są świetne kolory. Dalej mega larwa, truskawka, pop-up. Kolejną nowością jest zalewa, boster, wątroba z mielonej wątroby. E, Slice Nails, powrócimy też Slice Nails, czyli chytre, cwane ślimaczki, też przynęta w takim nierównomiernym kształcie, szesnaście milimetrów, pop-up, robactwo, no i zanęta robactwo. To są nagrody ode mnie, teraz zobaczycie, jakie nagrody dla Was mają chłopaki.
Witam serdecznie. Ode mnie do wygrania w konkursie są następujące nagrody. tysiąc sto metrów plecionki Delfina Boxer czterosplotowa. Słuchajcie, jest ona w dwóch odcinkach, trzysta pięćdziesiąt metrów jakieś. Ona jest nieużywana, ja po prostu ten odcinek nawinąłem, żeby sprawdzić, ile wchodzi na kołowrotek. Pod tym jest jakieś już osiemset metrów całego odcinka, nieużywana, nowa plecionka. Tak jak mówię, ponad kilometr, tysiąc sto metrów w sumie. Mój pierwszy kwok.
Co tam jeszcze mamy? Czapeczkę jedną z Mikado. Pokaż do kamery. Jak, jaka ładna kamera. E, jaka ładna czapeczka. Druga czapeczka moja, firmowa. Lubię duże sumy. Przymierz. Pokaż się do kamery.
Mama.
Dobra, to mamy dwie czapeczki już tutaj. Naklejeczka, spleciony.
Ojej.
Połóż tutaj.
Potem.
Tak, pokaż ładnie do kamery i połóż tutaj. E, gumy, pięć sztuk gum.
Gumy.
Kanibale. Bodajże to jest chyba, tak, to są małe rybki takie, na szczupaka. osiem lub dziesięć centymetrów, nie pamiętam dokładnie. pięć, pięć takich gum, cała paczka. Spławik żywcowy. Może być używany na szczupaki, na sumy. Eee, tutaj mam taki wodoodporny pokrowiec, sam używałem ten pokrowiec na Odrze. Można tam schować, pokaż jeszcze, Szymonku. Można tam schować dokumenty, można tam telefon schować, jest hermetyczny, wodoodporny. Na sznureczku można na szyi sobie go zawiesić. Sznureczek wam dorzucam do wiązania kamieni, do zrywki. Eee, plecioneczka kamuflująca, taka Black Cata jest chyba tam dziesięć metrów, tak, pokaż, Szymonku. dziesięć metrów plecionki do stu kilo wytrzymała. Eee, kamuflująca taka plecionka z Black Cata. Opaska na rękę.
Ojej.
Eee, blacha, zwykła błyska, Savage Gyra. Ale się nie rzucaj, Szymonku. Zaraz wam też zrobię przebitki na te wszystkie rzeczy. No i co? I to już wszystko. Mamy tu jeszcze tutaj stoperki. Może komuś się przydadzą. Zwykłe gumowe stoperki. No i to wszystko.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn.
Słuchajcie, nagrody ode mnie w konkursie to dwa kołowroteczki, jeden Mistral, drugi Konger cztery tysiące i trzy tysiące do wygrania. Dodatkowo zrobię Wam potem przebitki. Masa tutaj gum spinningowych. Wiecie, że jestem głównie spinningistą, a więc mamy tutaj dla Was pełno woblerów, blach i gumek. Słuchajcie, o zasadach konkursu opowie Wam oczywiście RaFish i zgodnie z tym, co RaFish powie, bierzemy udział w konkursie. Czyli musimy subskrybować trzy kanały YouTube, napisać dowolny komentarz pod filmem i oczywiście polubić wszystkie trzy filmy konkursowe. Wszystkim życzę powodzenia i od razu pozdrawiam zwycięzców.
I to tyle. Aby wziąć udział, tak jak wspominałem wcześniej, subskrypcja trzech kanałów, pod każdym z trzech filmów komentarz biorę udział, będzie wylosowanych trzech zwycięzców, wyniki będą za jakieś półtorej, dwa tygodnie od momentu publikacji filmu. Konkurs trwa siedem dni od momentu publikacji filmu, a więc powodzenia.